Siemaneczko, z tej strony Krystian. Widzowie, w dzisiejszym odcinku jesteśmy na serii Dziwny Świat i to jest kontynuacja zbierania materiałów na most. Pierwsza część budowania mostu będzie u mnie, druga będzie u Ksawo. No i ja tutaj dokończę kopać. Tam nie będę, bo tam Ksawo coś tam będzie robić, nie będę go oczywiście podglądał, nie? Żeby nic nie było. O, zbierzemy ten węgiel.
Hej.
O, w ogóle przywitaj się z widzami.
Siema widzowie.
Chodź, przywitaj się z nami.
Nie chciałem poczekać, jestem kulturalny i nie będę ci się wcinał w zdania, kurde.
Jak jesteś kulturalny, to się zakop.
Cześć! Jak ty tu weszłeś? Poczekaj, bo... Aha, ja tego nie rozkminiłem, ja się źle... Ja nie mogę. <laughs>
O, ja sobie już mogę stąd iść i przepalać. O, daj mi całego kobla, jakiego masz.
No, moje.
No daj!
Masz. Teraz daj.
No, teraz daj.
A i tak jeszcze mam. No i będziemy budować mur. Kurde, ale chłopie, musimy zrobić wyprawę po jedzenie w końcu. I to jeszcze przed budowaniem tego muru chyba. Chociaż w sumie niby farma jest, no ale... Na tej farmie to tyle. Kurde,
Ale ja to ładnie przekopałem, jestem dumny z siebie.
tyle jedzenia da. Tyle ma tutaj jeszcze. A jak się robi?
Dobra.
Muszę sprawdzić, jak się robiło ciasto. Idę po wyprawę i zrobię nam ciasto.
O Boże, ciasto to jest dużo roboty. Tam masz jajka, cukier, mleko musisz mieć.
Jak się robiło? Jajko, cukier. Cukier zaraz nawet ogarnę. I wiadra mleka. Dobra. Chłopie, to na luzie. Idę po cukier już. Tylko najgorsze jest żelazo, żeby mieć wiadra. My nie mamy wiader, nie?
No nie.
Masz żelazo?
Mam.
Podasz?
Nie.
Ja ci dałem to, a ty kurde... A, to szmata jesteś.
Nie no, dam ci, kolego, chodź, chodź.
Czekaj, bo szukam jajek. Na razie nie potrzebuję.
<laughs>
Cukier. W ogóle nagramy najgorsze ten. Nagramy odcinek chyba zaraz, może do mnie, jak ty chcesz. Najgorsze duo versus ludzie w Bed Wars. Bo jesteśmy najbardziej nieumiejętnymi ludźmi na świecie.
Nie przypuszczałbym.
A ja bym przypuszczał. No to pokaż mi człowieka gorszego od nas w Bed Wars.
Ja jestem bardzo dobry.
No dobra, ale akurat tam jak my gramy, to <laughs> trudno znaleźć kogoś gorszego.
Wiem. Mhm, dokładnie, dokładnie.
Jest tak śmieszne to twoje. Dokładnie, dokładnie. Las.
Kurde, książka.
Dobra.
Piszę tekst. O kuźwa.
Dobra, mogę iść. Ej, dawaj chodź spać, żeby był dzień. I będę mógł wtedy chodzić normalnie.
Dobra.
Tak. O, kur.
Co się stało?
Coś ci potem powiem.
Dobrze.
Ja pierdolę.
Co się stało?
A
Dobra, nie mówię już.
ja wiem, no bo to nawet nie jest o Minecrafcie, więc ja będę tu mówił, nie?
Dokładnie, dokładnie.
To nie takie proste, ale to nie takie łatwe.
<laughs>
Zginąłem. Ja pierdolę. Wyrzuciłem perłę, nie? Bo uciekałem przed tym, bo ja miałem 1 HP i dosłownie od walnięcia o ziemię. Zginąłem. Kumasz? O spierdzielaj, creeperze walony.
Mhm.
Ja nie mogę.
Nie rejduj się.
Kurwa. Coś śmieć. Łazi tu, kurde, zielony ogór. Taki ogór jak, kurwa, mój kolega z klasy.
Lubisz?
Taki karzeł.
Kolegę, kolegę? O, kolegę, kolegę.
No, taki karzeł.
Mm.
Znaczy nie mam nic do małych osób, ale do niego akurat mam, bo jest karłem. Jakby co, lubię go wyzywać, no. No i nie mam już połowy seta, nie? Ja nie mogę.
Ej, potem ci przyjdę, coś pokażę, okej?
Dobrze, Ksawuś.
Jej.
Ale ty jesteś głupi.
Co?
Jesteś głupi.
Bad. Jestem bad boy.
Piesek! Widzowie. Ej, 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 ej.
Dawaj do wody skacz. Aha.
O nie.
No i kopa.
Kopa. Tylko nie zabieraj mi nic z tego, masz, to było twoje.
A ja miałem brush kilo i nazwałem go brush kilo i kopa. Na Genkeszu miałem brush kilo. No czemu?
No to nie podlewaj lawą, o tak ci powiem. No Boże, wiesz, że mnie nie zabijesz. Ja jestem w tym.
Tak to? Kurde, nie zabiję, no. A nie zabiję. Bo nie mam tego seta, kurde. Ej! Robimy, dawaj tą! Tylko jak to się robiło? Weź daj mi trochę tego. No tego, co ty tam. Bo ty... O, daj trochę tego bruku, ja ci oddam zaraz. Dosłownie biorę... No poczekaj, 20 biorę tylko.
Poczekaj.
Masz. Oddałem. Bo ja coś zrobię. I będziemy mogli dzięki temu... Będziemy mogli pójść do endu. Tylko nie pamiętam, jak to się kurde nazywało. I nie pamiętam, jak to się nawet robiło.
Ale o co ci chodzi? Powiedz.
Taką, co robiła to... No, wiesz. Co robiła... Bo... No wiesz. Co chodzi. Co umia... Co dzięki temu...
Kurde, wysłów się.
Ja nie mogę, nie zadziałało. No co obsydian robiła?
A.
Ale nie zadziałało teraz. Muszę sobie wpisać, jak to się robiło. A, wiem. A, dobra, wiem. Wiem. To, że sprawdziłem, już wiem. Pyk robimy.
Dobra, widzowie. W sumie... Czekajcie.
W sumie, widzowie, możemy kończyć ten odcinek, bo reszta tutaj przepalimy poza odcinkiem.
Dobra.
No i co? Dzięki za oglądanie. Widzimy się w następnym odcinku. Pozdro!